Wchodzę w podziemie, by zdobyć pożywienie. Rozerwane zwłoki wchłaniają się w ziemię. Zranili mnie, następnie przykuli do blatu. Wyrwę ci organy i powieszę na haku. Nie jestem mściwy, ale w głowie cię zabiję. Owinę cię kotwicą, a później odpłynę. No dalej, proszę, wbij w oko wykałaczkę. Przywołuję piorun wymierzony w twoją czaszkę. Wchodzę w głowę dokładnie w tej chwili. Owijam się jak lina wokół samobójczej szyi. Chcę się opanować, ale wychodzi ten drugi, co ma order za sadystyczne zasługi. Nie odmieniaj mnie, bo taki już jestem. Zakapturzony szkielet, co napierdala wierszem. Nie dotykaj duszy, która żyje w gniewie, bo wyrwę to z głowy, po czym włożę to w ciebie. Strach paraliżuje i przekręca się w gniew. Kolekcjonuję pętle z samobójczych drzew. Medytuję w krwi, czekając na antychrysta, a rozmnożone lęki dotrzymują towarzystwa. Świat to skupisko nieudowodnionych win. Buduję samotny las zasypanych min. Zwerbowałem demona, który się uaktywnia. Notatnik śmierci to jego czarna lista. Jesteś na liście, bo jesteś człowiekiem. Nienawidzę was i to rośnie z wiekiem. Stan psychozy odciągają urojenia, pokazujące, jak ludzkość trawi matka ziemia. Zatruli mnie, stąd zatrute wiersze. Duchy to dusze z ciała wyjęte. Opuścili schron i świat nagle stanął. Zgadnij, co powiedział mi garbaty anioł.